Patrzcie, co mam! Pipcie z piachu wy! Kartka od Czesia z kolonii!
Z kolonii? To te szkopy porwały Czesia! Niech ja im...
Spokojnie, pułkowniku, nie o tą kolonię chodzi.
A tak, tak.
Skąd pan to zna?
Widzisz, mój mały, w Legionach mieliśmy takiego jednego ickowatego kaprala.
Jakiego?
No pejsy, mycka, brak napletka, wiesz, o czym mówię, no. Pamiętaj, synu, w walce wręcz masz tylko jedno zadanie.
Jakie?
Uszkodzić przeciwnika najszybciej i najbardziej, jak się tylko da. Jak żyję, o czymś takim nie słyszałem.
<laughs> Jak żyje?
<laughs> Znaczy, jak nie żyję. No widać, że nie ujeżdżana z niej habeta. Takie mnie zawsze najsroższe kary dawali. Jak se przypomnę, to jeszcze teraz te rózgi w rzyć szczypią. Tfu! Dałbym ja tej tępej stalówie czerwonego atramentu posmakować.
Jak zdrówko?
Powiedziałbym, że do dupy, gdyby nie to, że dawno już zeżarły mi ją robale. <laughs> Słuchaj, stary, nie został ci jakiś tego, prawda, browar?
Dla wojaka zawsze.
Życie mi ratujesz, kochanieńki. <laughs> Taki żart. Mózgu to ja może już nie mam, panie, ale pamka jeszcze w porządku.
Sadzę krokusy, przyjacielu.
Chyba nie dosłyszałem, Marcelku. Sadzi kutasy?